Siema, witam was. Witam, witam, siema. Na kanale CZIILL. To jest Need for Speed Most Wanted. Kontynuujemy sobie, witam. Tak, lecimy sobie dalej. Kariera. E, czekajcie, coś tam w opcjach się znowu popierdzieliło? Chyba nie. Nie no, wszystko jest tak powinno być. Tak? Tak. Dobra. Dźwięk też? Też, dobra. Tak, lecimy sobie, kontynuuję karierę. Czarna lista, co my mamy tam do roboty? Tu wszystko zrobiłem przecież. Tak. Dobra, kamienie milowe musimy dalej zdobywać. To lecimy sobie. U mnie jest piątek. To jest odcinek na jutro. Tak. Szybko jeszcze odcinek trzeba zrobić sobie. Zaraz do roboty. Kurde, muszę trochę ściszyć. Muszę tak siedzieć, niestety z tymi słuchawkami, wiem, że to głupio wygląda, ale potem nie, nie słyszę, jak ktoś puka pocztę albo coś. Co już uciekłem mu? Kurde. Jaka jest ten policjant?
Suspect was last seen heading southbound near Grand Terrace. Quadrant should be set up in the surrounding area.
Jaka jest jakaś policja? O, jest na wprost. Halo, policja. Jest, jest. Gdzie on jest? No chodź tu. Halo, policja. Tu jestem. Gościu, widzisz mnie? Gościu, widzisz mnie? Nie, dobra, jest. Na czołowy, na czołowy, dawaj go. A nie uderzy, chciałem niego uderzyć, nie udało się. No trudno. Tak, zapieprzamy, uciekamy. <laughs> Prawie go skasowałem. Tu chciałem na lewo, na lewo. O, tutaj, tutaj, tutaj. Bo tam są jakieś przeszkody. No chodźcie wszyscy, chodźcie, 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 panowie. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem radiowozów. O kurczę. I lecimy w powietrzu.
O, teraz nie mogę się zatrzymać, bo jak mnie złapią, to jest koniec. Teraz trzeba spierdzielać. Blokada. Czekaj, przehamuj przed blokadą. Jest kolczatka? Dobra, nie było widać kolczatki, nie wiem.
Please provide a situation report.
Tu jest jakaś przeszkoda. Chodźcie, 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 gdzie oni są? Rozwaliłem jakiegoś? Ja kogoś tam zniszczyłem. Jedzie? Dobra, jest. Tylko jeden, czy co?
Uh, your cover is still clearing. I'll check other channels. Does look like they're a few minutes away, though.
Tylko jeden? O, tam jest kolejny. Dobra, to tylko można zniszczyć. Zniszczyłem go? Nie, nie udało się. Panowie, gdzie wy jesteście? Zniszczyłem chociaż jednego? Ja kogoś tam zniszczyłem, dobra. Chodź, chodź, kościół, chodź. Was as lost him, du bist hinter mir, du jesteś za mną i I lost him. Zaraz cię kopnę w dupę. Gościu, jesteś za mną i zgubiłem cię. Zgubiłem go, znaczy się. Przy blokadach muszę po prostu hamować i patrzeć, gdzie te kolczatki są. Nie mogę tak zapierdzielać, bo potem wjeżdżam na tę kolczatkę i przegrywam. Tak więc po prostu trzeba zwolnić zawsze i na spokojnie przejechać. Już kurde, zaś stracił mnie. A. Gdzieś tu jest jakaś policja.
Units be advised, suspect was last seen westbound on Bristol Road. Supervisor requesting you set up a quadrant A S A P.
Dawać policję.
Units remain on code six status till further notice. Dispatch, this is Bravo two seven. I'm with two other units. Uh, estimate
Policja, policja, gdzie jesteście?
Dispatch, can you run numbers for me? Plate reads, um, Delta five Tango one Echo eight.
Jest przed nami policja, no gdzie? Jest, jest, chodź, gdzie jest, tam jest, dobra, są. Są przed nami.
They're still a couple miles out. Copy, Charlie twenty-eight. Units have detailed and are en route.
No, kolczatka znowu. Przeszkoda, jest kolczatka tam? Przejechaliśmy, dobra, udało się. Helikopter jest znowu. Nikt nie wleciał pod moją przeszkodę. Ja jeden zginął. Dobrze.
Boardwalk here. We got lots of damage. Let's get some uh, units out here.
Chodź, gościu, chodź. Zginął? Nie. Niestety. pięć minut, musimy siedem minut przynajmniej uciekać. Żeby ten... Żeby to zaliczyło w ogóle to zadanie.
B T B, we're B T B here, closing on his last known direction. No, I got a visual here, code three.
Tu coś znowu jest. Gdzie to jest? Stacja, chodź tu. Zginął? Ja.
Okay, I lost him. I need a quadrant set up here, dispatch. Uh, let's see if we can get him to go to ground.
Dawać jakąś policję.
Call. Suspect was last seen heading southbound on Ocean Hills Drive.
Aha, tu nie mogę.
Ten block radius on a quadrant has been authorized by supervisor.
Ale mam dziewięćdziesiąt pięć tysięcy notowań, tak więc fajnie. Dobrze, notowania są ważne. Jest tam gdzieś policja przed nami. Nie, ona tam jest na tym drugim pasie.
Got possible I D a match on our suspect.
Z drugiej strony.
On standby, we'll find out. Negative on that vehicle. All units be advised, driver still at large.
Jest gdzieś radiowóz.
Large on view. Uh,
Gdzie on jest? Jest. Dobra, jest. Jest, zajebaliśmy jednego znowu. Super. Kolejny.
Kurwa, znowu mnie sześciu goni nagle. Skąd oni się nagle wzięli? Teraz będzie ta kolczatka i znowu przegram. O, tam są trzy te, dawaj ich. Chodźcie, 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 chodźcie. Tylko teraz nie go nie zepsuć. O, stacja jest, chodź. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Rozwaliłem kogoś? Ja, jednego na pewno. Kolczatka jest. Po lewej stronie jest kolczatka, dobra. Ej, nie przejadę w nich. Cofaj, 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 cofaj. Ej, przegram to chyba, już mnie mają. Dobra, nie, nie, ten, nie złapali mnie. Zaraz będzie siedem minut ucieczki. Uwaga. Kurwa, ale rozpierdziel. Po lewej, zawsze zazwyczaj po lewej stronie jest ta kolczatka. Kamień milowy zaliczony, czas, próba czasowa, udało się. Teraz by trzeba było się schować, nie? Gdzieś. Trzeba było już w końcu przed nimi uciec. Mam siedemnaście radiowozów rozwalonych na dwadzieścia dwa. Tak? Chyba tak. Jedziemy tu w prawo. Kurde, jak teraz to zepsuję, to koniec. Tu na prawo jedź. Tam jest ten znowu. Te zielone trójkąty. Tu gdzieś to jest. Gdzie to jest? Tu, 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 tu gdzieś. Tutaj, o. Jak najwięcej ich załatwić. Dwóch załatwiłem, dobrze. Blokada, uwaga. Po prawej jest. A to są już te ciężkie radiowozy. O kurwa, już mnie mają.
Ej, dachowanie, koniec. Kurwa, mają mnie. Udało się, dobra. Ja pierdzielę, ale szczęście, ty. Heh! Więc jeszcze jest jak rozumu. Nie, nie jadę tam. Tu gdzieś coś jest, tu jest, tu jest, o tu. Chodź tu, chodź. Gincie. Obydwoje zginęli? Ja. Czekaj.
Remaining units, be advised, vehicle went B C B, eastbound on State Street. You have a green light to go ahead and set up a containment.
Uda się wygrać? Chyba nie.
Two twelve. I got two units with me. Uh, we'll form the box on the south side.
Albo mnie zaraz zauważą. Ciekawe, czy się uda. Uda się, czy się nie uda? Ciekawe, czy mi wystarczy tych notowań. Może by się jeszcze udało tego gościa w tym odcinku pokonać. Tak, pewnie. Mam jeszcze dużo czasu. Uda się, czy nie? Kurczę, żeby się udało. Jest, udało się, super. Mamy to? Tak, mamy to, jest, super. Dobra, wiesz jak jest. Ming wie, że masz reputację, nie chcę dłużej czekać, miejmy ten wyścig już za sobą. Super, udało się, możemy się z nim ścigać. Powrót do kryjówki. Co jest teraz? Ja chciałem auto przemalować. Dobra, co, ścigamy się z nim. Czekajcie, może sobie najpierw zapiszę grę, by się miało coś zepsuć.
Teraz mogę się z nim ścigać. Dwa. Okej, super. Okej, mamy kolejnego przeciwnika. To już jest lista numer sześć. Super. Co on ma za auto? A takie fajne. Co to jest? Ferrari chyba, nie? Czy coś? Albo Lamborghini, nie wiem. Nie znam się. To jest chyba Lamborghini. Czekajcie, bo ktoś... Kurwa, nie dadzą spokoju temu człowiekowi. Dobra. Dobra, jedziemy. Witam was z powrotem. Jedziemy, jedziemy. Ja musiałem odebrać paczkę tam, pakiet. Mogę sobie trochę podgłośnić. Chyba mi już kurwa nie będzie nikt pukał, co? Albo czekamy na elektryka, ma nam założyć ten dzwonek tam taki. E, mamy dwa takie monitorki u góry i na dole. Co jak dzwonisz, to widzisz, kto tam stoi na dworze. Ma nam takie coś założyć. Wow, co on zrobił? Ale poleciał. Co on to zrobił? Jak on tak się wywrócił? O, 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 o. Ja bym sam zrobił ten, ten dzwonek i te to pozakładał wszystko, ale e, trzeba tam w skrzynce coś zrobić. W skrzynce z prądem trzeba tam e, coś założyć, coś takie, takie specjalne coś, co po prostu przemienia chyba napięcie z dwieście chyba trzydzieści na chyba dwanaście woltów, nie znam się dokładnie. I po prostu to musi elektryk zrobić. Ja się za to nie chytam, bo wypalę chałupę albo coś. Albo mi się coś stanie. A potem jak coś zepsuję w skrzynce na, z prądem, to gwarancji oczywiście na to nie ma, jak sam grzebiesz. Dlatego wszyscy na razie pukają, nie mamy dzwonka.
Mam wszystko kupione, leży już kilka miesięcy, a elektryk ma się odezwać w tym, że albo w przyszłym tygodniu się ma odezwać do nas, kiedy przyjdzie. Mam nadzieję, że to przed świętami jeszcze zrobi. Bo to jest ten kabel taki ośmiożyłowy, takie, to są cienkie kabelki takie. To jest tak do internetu kabel, taki cienki. I przez ten kabel musi nam właśnie puścić sygnał i podłączyć to. Okej, mamy to, wygraliśmy. No spoko. Nie było aż tak trudno. Nie wiem, albo taki słaby ten koleś. Dobra, dawaj drugi wyścig z nim. Próba prędkości. Okej. Ciśniemy. No i super. Mamy kolejnego pokonanego. Będziemy mieli kolejnego pokonanego, super. Jeszcze jakbyśmy jego auto wygrali. I tam się znowu kolejne ulepszenia odblokują, nie? Jak tam było, że jak liście numer sześć pokonamy, to tam się odblokuje coś. Ulepszenia auta. Aha, tu musimy jak najwięcej na radarach zdobyć. Myślałem, że przywalę w ten samochód. Wyprzedzi mnie? Nie. Co on taki słaby? Albo ja takie mam dobre auto. Fajne to auto, podoba mi się. Jak e, tamte, mi się, tamte, co jak jego wygramy, będzie gorsze, to zostaniemy przy tym samochodzie, jakie ulepszymy. Zobaczymy. Bo to ma bardzo dobre prowadzenie. To prowadzenie jest ważne. Co ci po prędkości i po przyspieszeniu, jak auto się źle prowadzi. Znowu coś tam stuka, ale to chyba kot gdzieś tam łazi. Kot łazi i stuka. Gościu, czemu mnie wyprzedzasz? Kto ci pozwolił? Tu jest radar, dawaj go. Jesteśmy pierwsi? Tak, na razie tak. Na razie jesteśmy pierwsi. Co on tak słabo? Miał sześćset, ty. Co jest grane? No dopiero połowa. Przecież się wszystko może zdarzyć. Kolejny radar. trzysta. A kurde, ale walłem.
Prawie o sto na godzinę go wyprzedzamy. Na radarach. Hmm. Wow. Myślałem, że przypierdzielę w to drzewo. Samochody. Okej, dogonił nas. Ale nie przegonił nas, okej. Udało się z nim wygrać. Nie było wcale trudno. Super. Teraz tylko jeszcze wygrać jego samochód. Zawsze można kupić sobie takie auto, to nie jest problem. Wybieramy to. Mamy auto rywala, fajnie. No i wybieramy to. No i dodatkowa premia pieniężna, pięćdziesiąt tysięcy, super. Świetnie. Lista, czarna lista numer pięć, jakiś łysol. Wes Allen, Webster. Webster. Jest taki na YouTube, nie? Chyba się nazywa. Jak on się nazywa? Nie Webster, jakoś trochę podobnie. Co obkleja tam szyby i wszystko. Webster, Webster chyba się nazywa. Polecam, bardzo fajny kanał. Facet tam obkleja te e, zazwyczaj chyba samochody właśnie, przyciemnia szyby. Ok, ucieczka przed pościgiem. Webster cały czas gada o autach, osiągach, wyścigach, bla bla bla. Nigdy nie zamyka gęby. Ubzdurał sobie, że kiedyś dojdzie na szczyt, kiedy nie jeździ w wyścigach ulicznych, kręci się na le- legalnych imprezach. Wybe- wybebeszył wnętrze swojego wozu z wszystkich zbędnych elementów, aby zmniejszyć jego masę. Okej. Kinga mamy pokonanego, to jest Webster. A, znowu mi ktoś dzwoni. Kurde. No teraz nie mogę odebrać. Czekajcie, potem sobie odbiorę. Nie teraz. Nie mogę teraz gadać.
Jak to jest skoczyć znikąd na szóstą pozycję?
So, how does Number six on the blacklist after coming back from nothing.
Na czarnej liście. Kto by pomyślał, musisz czuć się wspaniale, tylko tak dalej.
Who would have thought?
Rok.
It's gotta feel good. Keep it up.
Okej. Okej. Co, jedziemy ulepszyć to auto? Najpierw sobie te ulepszymy. Sobie je po prostu... Wszystko w nim sobie ulepszymy. Aha, sklep, ja tu stoję. Zajebiście. No to dawaj tutaj zaraz. Dawaj, osiągi. Co ja tam mogę poprawić? Silnik? Nie, dalej to zamknięte. Pozycja numer trzy, ok. Tu coś mogę lepszego? Pozycja numer pięć. Tu? O, to mogę mieć. Wow, patrzcie, prowadzenie prawie na maksa. Super. Nitro? Mogę. Suche nitro, mokre nitro, bezpośredni wstrysk podtlenku azotu. Okej, dawaj to. Super. Ty, że mi kasy starczyło. A mam sto dwadzieścia sześć. Dobra. Tu nie mogę mieć nic lepszego. Hamulce? Nie. Turbosprężarka? Też, okej, trzecia. Dobra. Dobra, dawaj to kupujemy. To i to, super, dawaj. No i co teraz? Wygląd jeszcze sobie poprawimy. E, lakier sobie zmienimy. Jaki? Takie coś. Daj takie. Nie wiem, niech jest. I jakieś naklejki na bokach. Może jakieś unikalną damy. Co my tu mamy w unikalnych? To nie pasuje za bardzo, nie. Ten kolor się musi odznaczać. Zwycięzca zawodów. Jakieś te grafiki nie za bardzo. Nie podobają mi się te grafiki. Pasek jakiś taki? Nie wiem co w sumie. Takie delikatne niech jest. Jakiś taki kolor damy. Nie wiem. Czerwony, czarny, niebieski. Damy taki. A ten drugi? A jak ten drugi wybrać? Taki, a ten drugi jak wybrać? Nie da się.
Daj taki. No i niech jest, dobra. Nie wiem, tak sobie, tak byle jak zrobiłem to. Spadły ognie na dwa, dobra. Powrót do kryjówki. Pokaż mi tamte auto rywala, wybór auta, pokaż. E... O, Gallardo jest lepsze, zobaczcie. To jest Lamborghini jednak, Lamborghini Gallardo, okej. Co ono ma lepsze? Wszystko ma lepsze? No tak. Wszystko ma lepsze Gallardo. No to dobra, okej. Pojeździmy sobie na pewno w kolejnym, ale to zobaczycie w kolejnym odcinku. Tymczasem ja was żegnam. Zostawcie łapkę, subskrypcję, kliknijcie dzwoneczek pod spodem. Dziękuję jeszcze, jeszcze raz wszystkim za subskrypcję. No i to tak, trzymajcie się. Na razie, hej.